Dzień dobry, witam bardzo serdecznie na kanale PrywatneL4.pl. Dzisiejszy odcinek poświęcony, jak prawidłowo zgłosić zdarzenie ubezpieczeniowe do Towarzystwa Ubezpieczeń na Życie, w tym przypadku UNUM. Mówię tutaj o polisie wielozakresowej, grupowej, która często traktowana jest jako polisa rodzinna, a potocznie nazywamy ją polisą hybrydową. Ja nazywam się Marcin Dudek, zawodowo zajmuję się zarządzaniem ryzykiem ubezpieczeniowym i zapraszam do oglądania dzisiejszego odcinka. Moi drodzy, należy zacząć od bardzo ważnej rzeczy, że w polisie ubezpieczeniowej, tej, o której mówię, na życie, występują dwa podmioty. Jeden podmiot to samo towarzystwo ubezpieczeniowe, a drugi podmiot, całkowicie niezależny, to Mundial Assistance, czyli operator, który świadczy właśnie te świadczenia, te zakresy właśnie asystansowe, czyli organizację procesu rehabilitacji, prywatne wizyty lekarskie, czy pokrycie prywatnych wizyt lekarskich na podstawie faktury. To gwarantuje nam ten drugi podmiot, czyli w tym przypadku Mundial Assistance. I w przypadku ubezpieczeń komunikacyjnych bądź też domów i mieszkań jest identycznie. Macie jedną polisę, ale w tej polisie występują dwa podmioty. Jedno to towarzystwo, drugie to assistance, który właśnie świadczy dla nas usługę na przykład holowania po wypadku, czy też bądź po awarii. I już Wam to pokazuję, moi drodzy, na przykładzie slajdu. Proszę bardzo. Dzisiaj będziemy mówić o tych zakresach, czyli o zgłoszeniu świadczenia właśnie tutaj z tej części do Towarzystwa Ubezpieczeniowego. Mundial na razie zostawiamy, to będzie w drugim odcinku. Główna strona, moi drodzy, unum.pl. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania już po zgłoszeniu, można napisać tutaj maila na świadczenia@unum.pl i macie też numer telefonu. <clears throat> Oczywiście jesteśmy jako opiekunowie polis. Jeżeli ze mną nie ma kontaktu, nie odbieram, mogę mieć spotkania, mogę być na urlopie, możecie śmiało dzwonić na dowolny numer tutaj innych opiekunów. Na pewno Wam pomogą, na pewno Wam podpowiedzą, więc tą opiekę macie zagwarantowaną. Także dzisiejsza część to jest ta i już Wam pokazuję, jak prawidłowo takie zgłoszenie zrobić. W pierwszej kolejności pamiętajcie o dwóch rzeczach bardzo ważnych. Zgłoszenie robicie, moi drodzy, Jak najszybciej. Jeżeli tylko to możliwe, robicie zgłoszenie do towarzystwa ubezpieczeniowego. Dlaczego? Dlatego, że macie w tej polisie tyle możliwości, jak właśnie prywatne wizyty, jak rehabilitacje, tomografy, rezonanse, diagnostyki, że wy to możecie już po prostu z tego korzystać. Poza tym, jeżeli doznajecie uszczerbku na zdrowiu, to za ten uszczerbek, który już jest, od razu macie wypłatę. Natomiast jeżeli ten uszczerbek okaże się, że on jest jeszcze większy, to zawsze macie możliwość, to co Wam zaraz pokażę, że możecie zrobić uzupełnienie tego zgłoszenia. I pytanie jest oczywiście, zaraz na początku jest pytanie, czy leczenie zostało zakończone, czy jesteście w trakcie jeszcze leczenia. Zawsze klikamy od razu, że jesteśmy w trakcie leczenia i mamy po prostu tą sprawę otwartą. Już Wam to pokazuję. Strona główna, pierwsza kolejność, zgłoś zdarzenie. Jeszcze jedna ważna rzecz. Zanim klikniecie zgłoś zdarzenie, warto byłoby, aby już na dysku zapisać sobie wszystkie te dokumenty, wypisy z SOR-u, wypisy ze szpitala, z kartoteki, dowód osobisty, przód i tył. To wszystko będzie potrzebne. Pamiętajcie, aby wielkość zdjęcia nie przekraczała 5 mega, ponieważ system Was nie przepuści. Można zdjęcie sobie przesłać na WhatsAppa, z WhatsAppa zrobić, na WhatsAppie zrobić screena, przesłać sobie na maila i zapisać i będziecie mieli przekonwertowane te zdjęcie. One będzie bardzo, bardzo małe wtedy, małą objętość będzie miało te zdjęcie. Ja już tu mam domyślnie zaczytaną moją polisę, jest adres mailowy wpisany, tutaj właśnie zaznaczone, że to jest nowe zgłoszenie. Oświadczam, że zapoznałem się z treścią regulaminu. Możecie sobie oczywiście ten regulamin cały przeczytać, czyli oświadczam, nie jestem robotem, przechodzę dalej. I teraz, moi drodzy, będzie najważniejsza rzecz. Ten portal jest tak skonstruowany, że w ramach jednego zgłoszenia zaznaczacie już wszystkie możliwe ryzyka, z których chcecie dostać świadczenie. Czyli jeżeli na skutek nieszczęśliwego wypadku doznałem złamania nogi, ręki, jeszcze dodatkowo przejdę operację chirurgiczną, jestem w szpitalu, no to zaznaczam. Wybieram sobie tutaj pobyt w szpitalu, daję dalej. Tu mam dodatkowe roszczenia, czyli będzie operacja chirurgiczna, uszczerbek na zdrowiu wskutek nieszczęśliwego wypadku i świadczenie apteczne. Świadczenie apteczne to jest świadczenie w naszym przypadku 200 zł, które otrzymujemy dodatkowo w gotówce do tych wszystkich świadczeń. Klikamy sobie gdzieś z boku. Tu już mamy 3 z 9, tu mamy główny pobyt w szpitalu, czyli 4 ryzyka.
Kolejno wpisujemy imię, nazwisko, data urodzenia, nazwa zakładu pracy, PESEL i tak dalej, i tak dalej, numer telefonu, adres mailowy. I moi drodzy, jedna tylko uwaga, to nas nie dotyczy, małżonek, partner, rodzic, bo tu zakresów w naszej polisie nie będzie. Natomiast możemy mieć pakiet dziecko. No i nasze dziecko po prostu jest w szpitalu, czy doznało jakiegoś uszczerbku. To w tym przypadku zaznaczamy, że dane identyfikacyjne osoby, której dotyczy zgłaszane zdarzenie. Czyli w tym przypadku klikamy dziecko, jeżeli ten pakiet mamy i chcemy świadczenie właśnie dla naszego dziecka, imię, nazwisko, PESEL, data urodzenia. Tu nie klikamy, potwierdzamy tożsamość, nie robimy tego. Ja przynajmniej tego nie wykorzystuję akurat tego. Tu klikam oświadczenie i daję dalej. I teraz już płynnie przechodzę na slajdy. W kolejnym slajdzie, w kolejnym kroku tak naprawdę na tym slajdzie już mamy przyczynę. Czy to był wypadek, czy to była choroba. Wypadek, wiadomo, data zdarzenia tego wypadku, miejsce zdarzenia. I moi drodzy, tu jedna uwaga. Miejsce zdarzenia. Jeżeli to był wypadek, wypadek po prostu był, nie wiem, gdzieś na naszej posesji, blisko domu, to wpisujemy adres po prostu domowy. Jeżeli był gdziekolwiek indziej, no to wpisujemy po prostu ten adres, gdzie to się po prostu te zdarzenie miało miejsce. I z wypadkiem nie ma problemu. Problem robi się w momencie, kiedy mamy chorobę i mamy datę jakby rozpoznania czy zdarzenia tej choroby. I tu nieraz jest taki kłopot polegający na tym, no, kiedy mamy rozpoznanie tej choroby. No bo boli mnie dzisiaj brzuch i przez tydzień z tymi bolesnościami chodzę. Trafiam do lekarza pierwszego kontaktu, robi mi USG, na tym USG nic nie widać, daje mi skierowanie do, nie wiem, do szpitala, bo ten ból się pogłębia. W szpitalu po diagnostyce okazuje się, że jest problem z jelitem grubym, jest na przykład wrzodziejące zapalenie jelita grubego. I byłem w tym szpitalu tydzień. I teraz, kiedy jest rozpoznanie tej choroby? Ja wpisuję wtedy, kiedy mam diagnozę w szpitalu, a nie wpisuję tej daty wcześniejszej. W opisie oczywiście mogę zrobić opis, że od tygodnia miałem problemy właśnie, bolał mnie brzuch, trafiłem do szpitala. W opisie jak najbardziej tak. Opis jak najbardziej szczegółowo, uczciwie piszcie, co się po prostu wydarzyło, krok po kroku, żeby osoba po drugiej stronie, która podejmuje te wszystkie decyzje, żeby ona po prostu, żeby tu nie było chaosu, żeby ona wiedziała, co się wydarzyło. Jeżeli byłem raz w szpitalu, wypuszczono mnie do domu, ten ból jeszcze się zwiększył, znowu trafiłem do szpitala, to po prostu krok po kroku należy to tak w tych punktach, po prostu tutaj w opisie dobrze opisać, żeby to było jasne, przejrzyste, klarowne dla tej drugiej osoby.
Tutaj tego już nie ma. I tutaj mamy takie standardowe, moi drodzy, pytania odnośnie, czy byliśmy po spożyciu alkoholu, czy była wzywana policja. Tu już domyślnie jest po prostu, że nie. Czy leczenie i rehabilitacja zostały zakończone? W większości zdecydowanej zgłoszeń robimy nie. No bo nie zostało zakończone, bo zgłaszamy te zdarzenia jak najszybciej. Czy ubezpieczony był na zwolnieniu lekarskim? Jeżeli to zwolnienie lekarskie było, to wpisujemy w momencie tego zgłoszenia, wpisujemy datę końca zwolnienia lekarskiego, tą, którą mamy. To, że będziemy dalej na zwolnieniu lekarskim, wszystko na to wskazuje, tu wpisujemy to, co na dzień dzisiejszy mamy, tak? Czyli jeżeli na dzień dzisiejszy mam do 15 lipca zwolnienie lekarskie, później najprawdopodobniej będę miał dłużej, wpisujemy tak jak mamy, do 15 lipca od na przykład 1 lipca. I mamy dołącz pliki. Tutaj po prostu dowód osobisty, wszystkie strony z kartoteki. Wszystkie. Jeżeli macie wypis SOR-u i to są dwie strony, to dwie strony. Jeżeli to są trzy, to trzy. Jeżeli macie jakąś inną kartotekę z leczenia, to również wszystkie strony. Jeżeli macie wynik, właśnie tutaj opis USG, opis RTG, opis rezonansu, tomografu, to również podpinacie, bądź też jakiegoś innego badania. Przechodzimy dalej. Przechodzimy dalej. Standardowo imię, nazwisko, numer rachunku bankowego. Zaznaczamy, że ubezpieczony jest właścicielem tego rachunku, dane się zaczytują. Tu możemy dodać jakiś dodatkowy komentarz. Ja chyba raz tylko dodawałem, bo po prostu miałem dużo dokumentów i żeby osoba, która jest po tej drugiej stronie, żeby wiedziała, że tam były, chyba miałem 3 pobyty w szpitalu, jeszcze była przychodnia, żeby po prostu pewne rzeczy doprecyzować, o których zapomniałem we wcześniejszym opisie. Oczywiście można się też cofnąć, ale jest tutaj takie okienko właśnie dialogowe, gdzie można jeszcze jakiś komentarz dodatkowy dopisać. Potem pokazuje się okno, gdzie wszystkie te dane, to co wprowadziliśmy, wszystko widzimy jeszcze raz. I na sam koniec mamy oświadczenia. Te oświadczenia z góry na dół musimy zakreślić, odhaczyć. I tutaj jest oświadczenie, czy jestem osobą zajmującą eksponowane stanowisko polityczne. W większości będzie na nie. Robimy wyślij. Po wysłaniu pokazuje nam się numer tego zgłoszenia.
Dostaniemy to oczywiście też SMS-em, ale ja sobie zawsze zdjęcie robię, żeby po prostu mieć ten numer. On jest dosyć ważny, gdybyśmy chcieli po prostu zrobić zapytanie, co w naszej sprawie, to zawsze ten numer będzie przydatny. Moi drodzy, to wszystko. Bardzo proste zgłoszenie, nie powinien mieć nikt z Was żadnego problemu. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, zawsze możecie zadzwonić. Takie zgłoszenie, jeżeli macie komplet tych dokumentów wczytanych, takie zgłoszenie w zależności od ilości tych dokumentów, to jest od 5 do 15 minut. Ale teraz jeszcze zastanawiam się nad jedną rzeczą, której nie pokazałem, nie wiem, uciekło mi. Chodzi o placówki medyczne, które wpisujemy. Już Wam to pokazuję, to będzie na wcześniejszym kroku. Tutaj, gdzie, tak, uciekło mi to, przepraszam bardzo, ale to jest dosyć ważne. Tutaj są placówki medyczne, czyli zanim wpiszemy od kiedy do kiedy byliśmy na zwolnieniu lekarskim, tutaj jest placówki medyczne. Tu klikamy i teraz jeżeli to jest jeden pobyt w szpitalu, to wpisujemy dane tego szpitala, na przykład WSS numer 3 w Rybniku, ulica Energetyków 46. Te dane wpisujemy i będzie tam imię, nazwisko lekarza pierwszego kontaktu. Ale nie chodzi o lekarza pierwszego kontaktu naszego, tego rodzinnego, tylko lekarza, który się nami opiekował, który jest na tej karcie wypisowej. Niekoniecznie ordynator bądź kierownik oddziału, ale ten lekarz, który jest na karcie wypisowej, to imię, nazwisko wpisujemy tego lekarza jako lekarza pierwszego kontaktu. Jeżeli byliśmy w szpitalu, okazało się, że trafiamy, przewieźli nas do drugiego szpitala, będziemy mieli również z drugiej placówki dokumenty, a potem będziemy jeszcze mieli dokumenty z przychodni, no to klikamy dodaj placówkę medyczną i dodajemy tą konkretną drugą placówkę medyczną i też wpisujemy tego lekarza, który jest tam na tej pieczątce, który się nami opiekował. Jeżeli potem byliśmy w przychodni i to zgłoszenie po prostu robimy, to klikamy znowu dodaj placówkę medyczną, wpisujemy tą przychodnię, znowu dane tej przychodni i lekarza, który się nami opiekował. Także to wszystko, moi drodzy. Tak jak powiedziałem już wcześniej, jeżeli będą pytania, to będziecie na pewno dzwonić. Także taki slajd na koniec. Ja Wam bardzo dziękuję. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.